No i dalej już się dzieje to, co się z kryptowalutami dzieje, czyli nigdy w życiu ich nie znajdziemy i nie odzyskamy. Targetowane są osoby samotne, które poszukują jakiejś tam swojej drugiej połówki.
Rozumiesz, czyli jeden jest prawidłowy, który powinien być na wszystkich grupach i Telegram tego nie likwiduje innych. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Biznes Info. Dzisiaj naszym gościem w naszym studio jest Jakub Mościcki i porozmawiamy o skamach.
Tam.
Dzień dobry.
Tak, o skamach. Dzień dobry. Niemiły temat, ale niestety musimy się wszyscy z nim zmierzać. Nasza fundacja, w której jeszcze byłem do niedawna, Trading Jam, od samego początku praktycznie walczyła z wszelkimi skamami. No i się niestety okazało, że to jest walka z wiatrakami, można sobie z nimi walczyć, a oni jak hydra odetnie się jedną głowę, a powstają dwie kolejne na jej miejsce i niestety cały czas z tym mamy do czynienia. Dlatego dzisiaj się z Maćkiem spotykamy, bo znowu się stały popularne skamy na KGHM, Orlen i wszystkie inne spółki Skarbu Państwa, gdzie
Na influencerach, na Telegramie jest trochę tego i dla osób początkujących oczywiście to jest ważne, żeby osoby początkujące w świecie finansów też, biznesu i internetu uważały po prostu, żeby nie być zrobionym na wnuczka.
tak. Zakładam, że osoby, które oglądają ten materiał, to nie są taką grupą docelową, która się może na to nabrać. Natomiast jeśli możecie, to wyślijcie to swoim dziadkom, rodzicom, bo oni są taką grupą 50+, która niestety się na te skamy nabiera i nabiera się niestety w olbrzymiej ilości, bo według danych, oczywiście one są niedoszacowane, no bo nie wszyscy niestety te oszustwa zgłaszają. W latach 2001-2023 straty oszacowano gdzieś na 2,7 miliarda dolarów z takich skamów. Natomiast Chainalysis w 2024 opublikował raport, w którym mówi, że nawet 10 miliardów dolarów w skali świata ludzie stracili na wszelkiego rodzaju skamach, w tym skamach niestety kryptowalutowych.
Mhm.
Wszyscy pamiętamy, jaką rewolucją miały być kryptowaluty, no i one w sumie są rewolucją, gdzie to, co miało być największą zaletą kryptowalut, jest niestety ich też największą wadą, czyli to, że są anonimowe, są szybkie, nie można tego za bardzo namierzyć, jeśli ktoś nie zna tego właściciela końcowego portfela. No i niestety to samo wykorzystują też oszuści, bo pieniądze wpłacone, czy kryptowaluty wpłacone na takie oszustwa, no znikają i <laughs> nawet ich wyśledzenie staje się no, praktycznie że niemożliwe.
Tak, bo są takie miksery, które potrafią ci wyprać te pieniądze i wypluć je na czystym wallecie i koniec.
Jedno z takich najciekawszych oszustw, jakie jest, polega na tym, że Ono też się łączy zresztą z tymi wcześniejszymi skamami, to może od nich zacznijmy. Jak na Facebooku, bo to głównie Facebook, Meta. Nie wiadomo dlaczego Meta bardzo sobie upodobał wyświetlanie reklam fejkowych. Jeśli sami kiedyś odpalaliście jakieś reklamy na Facebooku, no to wiecie, że oni tam analizują, mielą, sprawdzają, jeśli coś im się tam nie podoba i to od razu dostajecie zrzutkę, że to jest niezgodne z regulaminem i wyświetlania reklam nie ma. Natomiast jak prezydent Andrzej Duda reklamuje akcję Orlenu, gdzie każdy zarabia 3000 dziennie, no to jakimś cudem to przechodzi przez tą weryfikację i jest zgodny z regulaminem. No i wtedy jak ktoś kliknie na taką reklamę, no to zwykle jest przekierowany jakiś tam formularz. W tym formularzu podaje wszystkie swoje dane. No i po jakimś tam czasie zwykle oni czekają tam dzień, dwa, żeby nie było podejrzeń, że jak się ktoś od razu tam zarejestruje, to od razu dostaje telefon, no bo to by można było podejrzewać, że to jest jakiś scam.
Mhm.
No ale jak oni sobie poczekają dzień, dwa, no to nabiera, że tak powiem, mocy urzędowej, jak sobie poleży na serwerze. No i oni wtedy dzwonią, przedstawiają się, że oni są właśnie z Orlenu albo z KGHM-u. Jeszcze jakiś czas temu był Gazprom popularny, dopóki Ruscy nie zrobili tego, co zrobili. I wtedy jest namawianie takiej ofiary na to, żeby ona wpłaciła tam swoje pieniądze. Zwykle to są jakieś małe pieniądze, bo znowu jakby ktoś nam kazał wpłacić gdzieś 10, 20, 30 tysięcy złotych, no to od razu się gdzieś tam zapali czerwona lampka.
Mhm.
Ale jeśli oni sami mówią na dzień dobry, że ja nie chcę dużo, niech pan czy pani wpłaci $200 i jak pan zarobi, no to wtedy będziemy mogli sobie dalej rozmawiać. To będzie taki test. Jak pan zobaczy, że jest wszystko ok, upewni się, że jesteśmy rzetelną firmą, no to wszystko jest ok i można już wtedy brać większe wpłaty. I to niestety tak działa i ludzie się na to nabierają. A oczywiście, jak wiemy z wszystkich poprzednich skamów, jeśli ktoś tam prześle pieniądze, no to te pieniądze są zamieniane na taki wirtualny wkład, czyli ktoś po prostu siedzi przy serwerze, wpisuje z palca $200, następnego dnia wpisuje 250, no i jak taka ofiara się loguje po jednym czy dwóch dniach, no i widzi $50 zarobku, no to jest świetnie, nie?
Wow, wzrost.
Później po tygodniu powiedzmy to się podwaja, no i już taka ofiara jest urobiona. I jeśli ktoś, no, że tak powiem, będzie chciał sprawdzić, czy da się to wypłacić, no to wtedy dopiero zaczynają się problemy, bo się okazuje, że się nie da tego wypłacić, albo jeśli ktoś zarobi trochę więcej, znaczy wyświetli mu się, że zarobił tam więcej, no to pojawiają się problemy typu, że to jest przelew międzynarodowy, że trzeba to zautoryzować, że trzeba zrobić jakiś przelew na podatek. To jest bardzo też często wykorzystywane, że w związku z tym, że to jest firma międzynarodowa, to trzeba najpierw zapłacić podatek, żeby można było wypłacić ten zysk. Oczywiście no, ten podatek płacimy, on oczywiście znika, bo tam nie ma żadnego zarobku.
Drugą taką ciekawym sposobem oszustów jest to, że każą instalować jakieś narzędzie do zdalnego pulpitu, czyli taki program, który pozwala osobie na drugim końcu świata podpiąć się do naszego komputera i sterować tym wszystkim, co tam się dzieje na ekranie. I zwykle wtedy następuje przejęcie naszego konta bankowego i zamiast tam przelewu powiedzmy na 1000 zł, który teoretycznie miałeś na ten podatek, jest czyszczone nasze całe konto. Zwykle to są przelewy te ekspresowe, więc zanim się zorientujemy, że coś się stało, to zwykle tych pieniędzy już dawno nie ma, a spółki, na które trafiają nasze pieniądze, zwykle są założone na jakichś słupów.
Mhm.
Był ostatnio artykuł o jakiejś Norweżce, która się zgodziła być takim słupem dla takich oszustw finansowych, bo tam straciła pracę, nie miała na chleb, na jedzenie, no i zgodziła się tam chyba za 1000 euro, żeby zostać słupem. No to jak nie masz pracy, a możesz dostać 1000 euro, no to co cię to obchodzi, to tam się będzie z tą spółką działo. No i niestety takie osoby wtedy za to odpowiadają, nie wiedząc, co się w ogóle dzieje w takich spółkach. No a my jako osoby poszkodowane nie mamy praktycznie żadnych szans na to, żeby takie pieniądze odzyskać.
Odzyskać środki.
Drugim z bardzo ciekawych też oszustw jest to, że wykorzystując nasze dane, osoby te oszuści zakładają konta na Binance i wtedy środki, które tam przelewamy, teoretycznie legalnie, bo to jest jak najbardziej legalna giełda kryptowalutowa, na nasze dane jest konto założone, tam jest przelew zrobiony, tam jest przewalutowane to na jakąś kryptowalutę, na bitcoina na przykład i stamtąd wypływa i no i dalej już się dzieje to, co się z kryptowalutami dzieje, czyli nigdy w życiu ich nie znajdziemy i nie odzyskamy.
Okej. I chciałem pogadać o tym, co to jest? Pig butchering, czyli te rzeź świń. To jest.
Pig butchering to jest tak zwana rzeźnia i to też się stało popularne, też niestety przez Facebooka głównie, gdzie teraz użytkownikami są <laughs> chyba tylko osoby starsze albo w wieku 50+.
Mhm.
Plus. I polega to na tym, to już właśnie jest taki wyższy trochę bardziej poziom skamu, taki bardziej bezczelny moim zdaniem, bo polega na tym, że targetowane są osoby samotne, które poszukują jakiejś tam swojej drugiej połówki. Pewnie kilka razy mieliście okazję przeczytać gdzieś w mediach, że jakaś kobieta wpłaciła Bradu Pittowi na operację tam 150 tysięcy złotych, całe swoje oszczędności. No i w dużym skrócie tak to polega to właśnie na tym, że teoretycznie osoba jakaś znana albo też ładna po prostu, taka, która nam się by spodobała, Wyraża nasze zainteresowanie naszą osobą, no i nas także, tak powiem kolokwialnie, urabia, czy się pyta, co tam się z nami dzieje, buduje taką relację, no i po jakimś tam czasie tej budowania tej relacji, gdzie my już myślimy, że to jest jakby rzeczywista osoba i rzeczywiście jest nami zainteresowana.
Buduje relacje.
Zwykle to jest jakaś osoba gdzieś z daleka, więc nie możemy jej bardzo szybko bezpośrednio spotkać, więc ta relacja jakby jest budowana przez internet. No i po jakimś tam czasie są tutaj dwie ścieżki. Jedna ścieżka polega na tym, że właśnie jest prośba o jakąś tam wpłatę na operację, bo gdzieś tam jest za granicą ta osoba i nie może dostać się do swoich pieniędzy w banku, a nie wiem, tam złamała nogę na przykład, czy coś takiego i potrzebuje kilka tysięcy złotych, żeby zapłacić tam za lekarza. Druga opcja jest taka, że potrzebujemy pieniędzy na to, żeby się spotkać. No i jakby druga ścieżka z tego oszustwa polega na tym, że się okazuje, że ta osoba pracuje jako menadżer w jakiejś tam spółce inwestycyjnej i zarządza inwestycjami, albo ktoś z jej rodziny zarządza takimi inwestycjami i może nam pomóc zarobić. No i wtedy dostajemy screeny właśnie z platformy, która jest, tak jak w tym wcześniejszym przykładzie, zupełnym skamem, czyli ktoś po prostu sobie siedzi na serwerze, wpisuje, ile tam się ma pojawiać. No i dostajemy takie screeny, no i po jakimś tam czasie, no, mamy tą zbudowaną relację z tą osobą, powiedzmy znamy się 2, 3, 4 miesiące, dostajemy kilka tam tych, że tak powiem, wyciągów z tego konta inwestycyjnego. No i już jesteśmy wtedy urobieni, nie? No dlaczego osoba, którą znasz, lubisz, która tobą wyraża jakieś tam zainteresowanie, miałaby cię oszukać?
Mhm.
No i jakby scenariusz jest znowu podobny do tego, który był wcześniej. Wpłacasz tam $200, patrzysz, twoje konto rośnie o $50, później się podwaja. No i jak już później zaczyna się to wysyłanie takich pieniędzy, konto puchnie, te wirtualne, no ale jak chcemy wypłacić, no to ta osoba znika albo się przerzuca na inną ofiarę, a nam zupełnie przestaje odpisywać. I zwykle jest tak, że to są zdjęcia tej osoby jakieś pobrane od jakiejś przypadkowej osoby z internetu. Zwykle cały Instagram jest kopiowany po to, żeby...
Mhm. No teraz jeszcze AI można, wiesz, dogrzać.
Tak, i to jest kolejna taka droga, którą obierają oszuści, no bo teraz jak mamy już, jesteśmy w dobie AI, kiedy praktycznie każdy AI przechodzi ten test Turinga. Test Turinga polega na tym, że to wymyślił Alan Turing. Jesteśmy po jednej stronie, po drugiej stronie jest albo osoba, albo komputer. No i my przez rozmowę na czacie mamy zgadnąć, czy po drugiej stronie jest osoba, czy komputer. Jeśli nie zgadniemy, że to jest komputer, no to taki komputer przechodzi test Turinga, czyli my myślimy, że to jest druga osoba. No i my już jesteśmy dawno, dawno za tym punktem. Jeśli sobie odpalimy nawet zwykłego Groka w Twitterze, czy tam teraz Xie, no to już można z nim rozmawiać jak ze zwykłą osobą. Więc to, co robią oszuści, odpalają sobie takie roboty AI, pobierają masowo zdjęcia, puszczają to w internet. No i kto się złapie, ten sobie rozmawia z maszyną przez miesiąc, dwa, trzy, a później maszyna na takich oszustów zarabia.
Tak. Wykorzystanie wizerunku influencerów. Ja mam kilka takich kont na Instagramie, które mnie udają i piszą do osób, które followują mnie. Udając i wiesz, oferując jakieś różne usługi, dołączenie do jakiejś grupy inwestycyjnej i tak dalej, jakieś różne skamy. Na Facebooku miałem taką sytuację, że jak pisałem post, to automatycznie pojawił się pierwszy komentarz z identycznie brzmiącej nazwy mojej strony Maciej Wapiński z linkiem giveaway bitcoina, wygraj 5 bitcoinów i kliknij tutaj ten link.
Z linkiem do WhatsAppa na przykład.
I wyobraź sobie, że nawet kiedyś rzucałem informację o pogrzebie znajomego i wtedy był od razu giveaway. I mówię, jaki dramat w ogóle to jest. I właśnie i nie dało się tego, wiesz, na mecie właśnie wyrugować.
Tak, no i to jest bardzo ciekawe, że takie oszustwa są zgłaszane masowo do Mety, czyli do Facebooka. No i oni z tym praktycznie nic niestety nie robią. No ostatnio nawet Trader21 opublikował post, że jego wizerunek jest tak wykorzystywany do teoretycznie udzielania porad inwestycyjnych.
Mhm. Michał Szafrański?
Michał Szafrański tak samo, finansowy ninja, też ostatnio mi się zaczął wyświetlać na Facebooku, że będzie udzielał tam porad inwestycyjnych. Oczywiście to nie było jego konto, tylko to była jakaś podpucha, no ale niestety ta fala znowu się jakoś nasiliła. Nie wiem, czy to ma związek z ceną bitcoina.
Bardzo możliwe.
Podejrzewam, że tak, bo im więcej ludzi wokół nas zarabia, tym jakby my mamy ciśnienie na to, żeby zarabiać. Pojawia nam się takie FOMO.
Tak.
Jak wszystko rośnie, a my stoimy w miejscu, no to od razu też w głowie nam się pojawia taka myśl, że fajnie by było, jakbyśmy my też gdzieś zaczęli zarabiać. No i widzimy taką reklamę Michała Szafrańskiego czy Tradera 21, no, którzy są znani z tego, że dobrze zarządzają pieniędzmi. No i wtedy niestety już
Też chcemy tak jak oni i piszemy do nich i nagle na czacie odpowiadają nam.
tak. Tak. No i to sama ta, wiesz,
Gdzie wysłać pieniądze?
ten nasz influencer, czy tam finansowy celebryta nam odpowiada, więc od razu też jest miło, żeby sobie z nim porozmawiać.
Tak.
No i niestety kończy się to tak, że to jest jedna z najdroższych pewnie znajomości, jakie zawrzemy w internecie, więc nie dajcie się na to nabierać, a jeśli macie jakieś podejrzenia, że coś może być oszustwem, to zapytajcie się swoich znajomych, szczególnie tych młodszych, bo oni są bardzo biegli w internetach i pewnie wam podpowiedzą, czy w takie coś się pchać, czy nie.
Tak. Możliwe, że nawet na tym kanale na YouTube pojawi się kiedyś komentarz polecam tradera, Mat Trader, cokolwiek, albo na przykład co sądzisz o, czy dobrze zachowałem kryptowaluty, to jest moja faza seed do portfela na OKX-ie, jest wypisana. I jest to jeden ze skamów taki, że ludzie sprawdzają Tę fazę seed sprawdzają w swoim wallecie i widzą, że tam jest, nie wiem, 15 tysięcy dolarów.
Tak.
Ale nie ma na przykład tokenu, który pozwala na przesyłanie na opłatę transakcyjną, więc wysyłasz na przykład Ethera, na, wiesz, ułamek Ethera na ten wallet, żeby te 15 tysięcy w tokenach zabrać. No i okazuje się, że jak od razu wyślesz Ethera, to od razu automat wysyła na inny wallet i koniec. To jest kolejny scam. No właśnie spamowanie w komentarzach na YouTube, a na...
A to też ciekawą wrzutkę zrobię, bo na moim kanale, na YouTubie, jak coś wrzucę, no to praktycznie po kilku minutach jest taki komentarz, on jest gdzieś taki długi.
Od razu komentarz. Bo oni tam komentują różne boty ze sobą, nie?
Tak, tak. I to jest, komentarz się zaczyna tak, jakby ktoś rzeczywiście go napisał. No ciekawy materiał, mam tylko uwagę do czegoś tam. Dopiero jak się go rozwinie, to tam się zaczyna scam w tej części rozwijanej, no i oczywiście te boty inne sobie tam razem komentują.
Tak. Tak. To niesamowite rzeczywiście. Zarobiłem z nim 15 tysięcy dolarów.
Tak.
Polecam bardzo serdecznie. Na to trzeba uważać. A jeszcze na Telegramie jest taka sytuacja, też bardzo trzeba uważać, bo ludzie teraz korzystają z takich botów tradingowych z wykorzystaniem Telegrama do kupowania kryptowalut, do kupowania akcji nawet i tak dalej. Więc logujesz się przez Telegrama i tam masz dostępy, wiesz, gdzieś tam, nie wiem, w tych danych Telegrama są dostępy do tych kont, do tej wartości, którą mamy na portfelach. No i na przykład jak ktoś korzysta z usług, czy z grup telegramowych, to czasami jest tam takie weryfikacja przez SafeGuarda albo przez innego bota, żeby no, zweryfikować się i dołączyć do grupy tam, gdzie są już wszyscy ludzie. No i tych SafeGuardów są dziesiątki. Rozumiesz? Czyli jeden jest prawidłowy, który powinien być na wszystkich grupach i taki normalny, dobry i Telegram tego nie likwiduje innych, tylko jest po prostu mnóstwo tych safeguardów. No i jak jest fejkowy safeguard i tam chcesz dołączyć do grupy, klikasz zweryfikuj, prosi cię o wpisanie danych Telegrama, niektórzy wpisują wtedy, no i w tym momencie bot automatycznie wszystko ci czyści, ponieważ ma dostęp do tych danych pod Telegramem. Na to trzeba uważać.
Ciekawą też rzeczą, która wypłynęła chyba ze 3 miesiące temu odnośnie Telegrama, tak kilka firm straciło zresztą swoje konta telegramowe. Scam polegał na tym, znaczy to nawet nie był scam, tylko było cwane oszustwo. Polegało na tym i pewnie mogło to was też dotyczyć, jak mieliście połączenia z jakichś bardzo dziwnych numerów gdzieś z Wielkiej Brytanii, z Indii, z Finlandii, czy z jakichś takich bardzo długich numerów kierunkowych. Scam polegał na tym, że otrzymywaliście taki telefon, ktoś tam do was dzwonił, odbieraliście ten telefon. Tam się oczywiście nic nie było, albo jak były jakieś trzaski, dziwne szumy. I w tym samym czasie ktoś próbował resetować wasze konto na Telegramie i wybierał weryfikację jako połączenie telefoniczne. I wtedy Telegram tam do was dzwonił. No mieliście zajęte, bo oczywiście ten drugi numer do was wtedy telefonował, więc część osób miała ustawione skrzynki pocztowe z domyślnym hasłem, które zwykle jest 1, 2, 3, 4. No i tacy oszuści Wiedząc, że to tak działa, Telegram się tam nagrywał z kodem na pocztę głosową, później oszuści się do tej poczty dostawali, podając te standardowe hasło, którego nikt nie zmienia, odczytywali sobie kod resetowania hasła i takim sposobem przejmowali konto telegramowe.
No dobra, żeby to spiąć teraz, to powiedz, jak się zabezpieczyć, oprócz weryfikacji dwuskładnikowej 2FA.
No właśnie, to chciałem powiedzieć, że to jest jedna z ważniejszych rzeczy, czyli aktywujecie sobie uwierzytelnianie dwuskładnikowe, czyli poza podaniem zwykłego hasła, zwykle podaje się jakiegoś tam SMS-a albo jakiś autentykator z Google'a czy z jakiegoś innego miejsca można sobie zainstalować, który będzie wymagał od was jakby dwóch osobnych czynności na dwóch różnych urządzeniach. Czyli podajecie hasło na komputerze, ale musicie się jeszcze zalogować SMS-em z telefonu. To jest jakby podstawowa podstawa i to jest myślę, że takie minimum, które można zrobić, nawet trzeba zrobić, a nie tylko można zrobić. Drugą rzeczą jest to no, taki, jakby nazwać to higieną informacyjną, czy tą higieną internetową, czyli nie podajemy swoich danych nigdzie, żadnego skanu dowodów. Jeśli ktoś do was dzwoni, podaje się za bank, żeby gdzieś coś wysłać, no to możecie się oczywiście rozłączyć i sami zadzwonić na infolinię do banku i się zapytać, czy takie coś rzeczywiście ma miejsce. I wtedy zwykle to się podaje w aplikacji bezpośrednio już bankowej, a nie gdzieś mailem, zwykle na jakiś dziwny adres mailowy. Więc to jest to. No i trzecią rzeczą taką, myślę też, którą każdy może zrobić, to jest właśnie zapytać się swoich znajomych czy młodszych tam członków rodziny, czy takie coś jest okej, czy nie jest okej. I zwykle ta trzecia droga jest najprostsza i najłatwiejsza. I te informacje do młodych docierają najszybciej, więc myślę, że oni będą najszybciej mogli zweryfikować, czy takie coś jest okej, czy nie jest okej. Zwykle nie jest okej, bo okazje na pieniądze zwykle nie przychodzą do was, tylko na te pieniądze niestety trzeba zarabiać. Więc jeśli ktoś przychodzi do was z propozycją zarobienia 100, 200, 300%, to pytanie, dlaczego sam tak nie zarabia, tylko się tym dzieli.
Bardzo Ci dziękuję, Jakub. Jeśli będziecie mieli jakieś właśnie pytania, albo nawet macie informacje o jakichś skamach, oszustwach w internecie, zapiszcie to proszę w komentarzu, będę bardzo wdzięczny. Myślę, że to jeszcze wiele takich tematów tutaj się nam uzbiera i zrobimy jeszcze raz odcinek i cały czas
Może będzie właśnie jakiś ciekawy nowy scam, o którym jeszcze nie wiemy.
BitConnect wróci.
No, BitConnect to już jest stary scam i niestety, znaczy stety, oni tam już chyba siedzą. Ale jak napiszecie coś ciekawego w komentarzach, bardzo chętnie się nad tym pochylimy. No i to upublicznimy, może uda się zrobić jakieś większe dochodzenie, kto za tym stoi. Zwykle za tymi skamami z Orlenem stoją, to są wilki z Chersonia czy coś takiego. Taka ukraińska grupa, która ma biuro gdzieś w Kijowie, znaczy miała do tej pory w Kijowie, nie wiem gdzie teraz ma, ale to zwykle stamtąd atakowali praktycznie cały świat.
Okej. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.
Dzięki, do usłyszenia.